Ściemniało się. Listopadowe niebo było ponure i szare. Zimny wiatr wiał porywami w twarz, wślizgiwał się pod kołnierz i przeszkadzał w chodzeniu. Walentyn śpieszył się do Heleny. Mniej więcej rok temu się rozstali i od tego czasu się nie widzieli. Powód był najbanalniejszy – zazdrość. Przypadkowo spotkał ją z jakimś młodym bogaczem. Helena nie mogła porządnie wytłumaczyć, kim on jest. Wtedy Walentyn wybuchł. Tego samego wieczoru zadzwonił do swojej starej przyjaciółki Belli i zaczął z nią romans. Ale są rzeczy, których czas nie zaciera, które się nie zapominają, nawet jeśli chciałoby się je zapomnieć. A była to Helena, a raczej ich relacja. Wtedy postanowił postawić grubą kreskę na swoim nieco przedłużającym się kawalerskim życiu. A tu nagle ten, czy to kolega z klasy, czy z grupy. I ona z nim w restauracji, do której Walentyn wszedł z partnerem biznesowym. Róże na stole, szampan w srebrnej wiaderku. A ona, piękna Helena, wręcz promienieje. To Stasio. Razem się uczyliśmy. Teraz mieszka w Londynie. Przyjechał w interesach, spotkaliśmy się. Czy ty przypadkiem nie jesteś zazdrosny? Zapytała Lena następnego dnia. Nie, nie jestem zazdrosny. Kontynuuj te twoje spotkania w Londynie. No, po przyjacielsku. A ja będę nerwowo stał z boku. Wiesz co, nie rób ze mnie idioty. Dobrze. W oczach Heleny pojawiły się łzy. A on odwrócił się i odszedł. I od razu do Belli, jak ją nazywał, pod boczek. Ona od dawna czekała i dawała mu do zrozumienia, a on cały czas się wykręcał. Helena jest teraz u niego, a teraz wolność, którą trzeba w pełni skosztować. W ciągu tego prawie roku Walentyn zdążył rozstać się ze swoimi dawnymi przyjaciółmi, a z nowymi, którzy pojawili się podczas jego związku z Bellą, nie chciał się kontaktować. Jego kochanka, piękna i apetyczna łania, nie rozumiała swojego ukochanego. Ostatnio stałeś się taki nerwowy. Kłopoty w pracy. Nie w pracy, ale w życiu. Chciała mu powiedzieć. A największy kłopot to ty. Ale Walentyn milczał. Od dawna ostygł do tej kobiety pełnej wad i namiętności. Ale nie mógł z nią zerwać, nie chciał zostać sam. A wczoraj przypadkowo dowiedział się, że Helena zamierza wyjść za mąż. Nie, nie za tego Ediego z Londynu, ale za jakiegoś nieznanego Jurka. To go rozwścieczyło. Ale nie miał z kim się podzielić swoimi myślami. Tylko zły, świszczący wiatr, który nie pozwolił mu zasnąć do rana. Moje, jak minął dzień w jego firmie, przejrzawszy niezbędne papiery i porozmawiawszy z kolejnymi gośćmi, w końcu się uwolnił i zdecydowanie ruszył do Heleny na drugi koniec miasta. Zaparkował samochód w wyznaczonym miejscu i teraz idzie do klatki schodowej, zgięty pod porywami wiatru. Wreszcie wszedł do jej klatki i zaczął powoli wspinać się po schodach.
Dmuchając w swoje zdrętwiałe ręce. Zatrzymawszy się pod jej drzwiami, na chwilę się zastanowił, co jej powie, jak wytłumaczy swoją nieoczekiwaną wizytę, czy go przyjmie, czy jest sama. Wszystkie te pytania nie dawały mu spokoju, gdy już naciskał na znajomy srebrny przycisk dzwonka. Kliknął zamek drzwiowy i drzwi uchyliły się. Helena patrzyła na niego lekko zaskoczona, nie spiesząc się, by przemówić pierwsza. Wciąż była piękna. Jej oczy wciąż płonęły żywym ogniem i zapłonęły jeszcze jaśniej, gdy go zobaczyła, ale zaraz zgasły. Cześć, powiedziała, dawno się nie widzieliśmy. Jeszcze nie minął nawet rok, odpowiedział Walentyn. Mogę wejść. Jesteś sama czy z Bellą? Zapytała i uniosła się na palcach, udając, że zerka. Stoi u wejścia z twoim prawnikiem. Dali nam chwilę, by porozmawiać. Odpowiedział on z ironią. Helena wpuściła go do mieszkania, nie powstrzymując się od uśmiechu. Zdjął wierzchnie ubranie w małym przedpokoju i wszedł do salonu. Na stoliku kawowym stały dwie filiżanki kawy i miseczka z pokruszoną czekoladą, jej ulubionym gorzkim smakiem. Ciepła fala nostalgicznych uczuć, która go zalała, rozpuściła zimną gałkę, która tak długo ściskała jego klatkę piersiową i nie dawała mu spokoju duszy. Czekasz na Jurka? Zapytał Walentyn, wskazując na drugą filiżankę na stole. Kiedy ślub? Helena smutno się uśmiechnęła, usiadła na kanapie naprzeciwko i bardzo cicho powiedziała, nie będzie żadnego ślubu. A druga filiżanka to tak. Efekt obecności. Ciężko jest być samemu. A co z twoim Jurkiem? Rozstaliście się? Zapytał Walentyn, jeszcze do końca nie zdając sobie sprawy z sensu tego, co się dzieje. Jurek. Jurek, no cóż, zmieniłam zdanie, powiedzmy tak. Nie ukrywała, że dwa dni temu, dosłownie tydzień przed ślubem, spotkała go z piękną blondynką. Szli do hotelu, głośno się śmiejąc i przytulając do siebie. Znam tę kobietę, to jego koleżanka z pracy, zamężna. Na prawym policzku Heleny błysnęła ledwo widoczna łza, a on od razu przypomniał sobie, jak widział ją w restauracji z tym bezczelnym przyjacielem, jak bardzo to bolało i jak go to zraniło. Ale Helena zawsze potrafiła czytać w jego myślach. Domyślam się, o czym myślisz. Przypominasz sobie nasze spotkanie wtedy i robisz analogię. Nie, Walenty, to było zupełnie coś innego. To był tylko przyjaciel, a ta kobieta to jego kochanka. Jak śmiesznie, a czasem ułożyć się może życie. Powiedział. Po co te spotkania, których nikt nie potrzebuje? Po co nasze rozstania? Powiedz mi. Helena wsunęła się na kanapę z nogami i skuliła się, jakby jej było bardzo zimno. Przez chwilę trwała cisza. A u was jak było? Zapytała w końcu. Nijak. Efekt obecności drugiej osoby. Nasze relacje nic nie znaczyły, oboje to rozumieliśmy. Ani ja jej specjalnie nie byłem potrzebny.
Ani tym bardziej ona mnie. Walentyn wstał, przeszedł do kuchni i zaparzy świeżą kawę. Za oknem wciąż wyło, wskazówka zegara zbliżała się do dziesiątej, a na myśl, że wkrótce będzie musiał opuścić to ciepło i przytulność, ścisnęło go w gardle. Zapach kawy wypełnił salon jakąś szczególną domową ciepłotą. Walentyn podszedł do Heleny, usiadł obok i objął ją za ramiona. Tęskniłem za tobą, powiedział, czy kiedyś będziesz mi w stanie wybaczyć, ale ona milczała, siedziała nieruchomo, nie gładziła go po włosach jak dawniej, nie śmiała się głośno. Zmieniła się, stała się zimna i niedostępna. Ale to nie on, jeśli nie będzie w stanie choć trochę roztopić w niej tej kiedyś wrażliwej duszy, która reagowała na każde jego pieszczoty, na każdy ruch. Znów usiadł naprzeciwko i zaczął pić szybko stygnącą kawę. Gdy dochodziła jedenasta, Walentyn się zagubił. Jak dalej się zachowywać? Nie, nie zamierzał tu zostać, jak cudownie by mu tu nie było. Ale trzeba jakoś nawiązać kontakt, umówić się na następne spotkanie. Marzył, by zacząć wszystko od nowa, ale w jej oczach nie widział odpowiedzi na to wołanie. Tak, potrzebuje czasu, rozumiał to. W końcu wstał ze swojego miejsca i wyciągnął do niej ręce. Helena delikatnie chwyciła je i podniosła się z kanapy. Walentyn natychmiast przyciągnął ją do siebie, wciągnął w płuca ukochany zapach jej delikatnych perfum i zakręciło mu się w głowie. Jak dawno nie doświadczał takiej błogości. Oto ona, obok, ta kobieta, którą nie przestawał kochać w gorących objęciach innej, obcej i niepotrzebnej. Helena delikatnie się od niego odsunęła i powiedziała. Pora na ciebie, Walentynie. Tak, wiem. Kiedy znów się zobaczymy, powiedz. Każdy dzień, każdy czas, chcę wszystko odzyskać, Lenko, daj mi szansę. Odzyskać. Nic już nie da się odzyskać. Jej słowa zabrzmiały ostro. Dlaczego? Uda nam się, zobaczysz, ja wciąż cię kocham i udowodnię to. A czy będziesz kochać moje dziecko? Zapytała Helena, nie pozwalając mu kontynuować swojej tyrady. I wtedy grunt usunął mu się spod nóg. Gdzie podziała się pewność siebie i upór. Żar i namiętność, jakby oblano go lodowatą wodą i wyrzucono na mróz. Patrzył na ukochaną kobietę szeroko otwartymi oczami, a słowa utknęły mu w gardle. Widzisz, to nie jest takie proste, kochany, a ja postanowiłam zatrzymać to dziecko. Jurij wie. Chrapliwie zapytał Walentyn. Jeszcze nie, ale kiedyś się dowie, gdzie by się nie podział. Do Walentyna powróciła zdolność wymawiania członów i układania ich w słowa. Więc jutro idziemy do Urzędu Stanu Cywilnego. Stanowczo powiedział i znów zbliżył się do Heleny, ale ona się odsunęła. Nie, najpierw musisz dojść do siebie z tego szoku, potem prawdopodobnie zmienisz zdanie. Walentyn siedział w samochodzie.
Opierając ręce na kierownicy i chowając w nich głowę. W samochodzie rozchodziło się ciepło, a jemu chciało się wyjść z tej beznadziejności, w którą sam siebie wpędził. Po co? Po co ją wtedy porzucił? Nie uwierzył. Przed Heleną miał narzeczoną, która też miała najlepszego przyjaciela, a potem wyjechała z nim nad morze i wróciła z pierścionkiem na palcu. Od tamtej pory żadnym przyjaciołom nie ufał. Głupiec nawet nie chciał się wytłumaczyć. A teraz C E O. Nawet jeśli Helena wyjdzie za niego, to będzie tylko po to, by nie zostać sama z dzieckiem. A czy on sam jest mu potrzebny? Te wszystkie myśli uderzały mu w mózg ciężkimi młotami. Nadchodziła druga bezsenna noc. Zadzwonił telefon. Spojrzał na ekran i zobaczył uśmiechniętą twarz Belli. Nie, tylko nie to. Walentyn ruszył samochodem i cicho pojechał po mokrej, ciemnej ulicy do swojego zimnego, pustego mieszkania. Minął tydzień. Tak, stopniowo dochodził do siebie po szoku i zmienił zdanie. Nie będzie w stanie przejść przez uczucie niechęci do tego obcego dziecka. Nie będzie mógł spokojnie patrzeć, jak Helena tyje, nosząc obce dziecko. Nie potrafi pogodzić się ze swoją drugorzędną rolą w jej życiu. I gdyby nie podróż nad morze, pewnie oszalałby od tych wszystkich myśli i przeżyć. Walentyn wziął urlop i wyleciał nad brzeg morza. Spędził trzy tygodnie z uroczy Szwedką. Zaznał w pełni męskiego, beztroskiego szczęścia i wrócił do swego śnieżnego miasta. I tu przypadkowo dowiedział się od dawnych przyjaciół, że Helena trafiła do szpitala, a potem zniknęła z miasta i prawdopodobnie na zawsze. Walentyn długo zbierał się na odwagę, ale w końcu zdecydował się zadzwonić, choćby po to, by dowiedzieć się o jej samopoczuciu. Ale ciągłe komunikaty o jej niedostępności dały mu do zrozumienia, że wykreśliła go ze swojego życia. I słusznie zrobiła, na to zasłużył głupiec. Gorzko pomyślał Walentyn i po raz pierwszy w życiu upił się samotnie. Minął nieco ponad rok. Walentyn dawno pogodził się ze swoją stratą, definitywnie zerwał z Bellą, skupił się na pracy i postanowił już nie zawracać sobie głowy żadnymi miłosnymi przeżyciami, wychłodniał do kobiet, prawda, kilka razy latał do Szwecji, ale tylko dla odprężenia. Tam niczego poważnego go nie czekało, chociaż spotkania z letnim romansem były pełne uroku. Tego nie można mu odebrać. O Helenie starał się nie myśleć. Czasem zadając sobie pytanie, czy miłość minęła, ale nie znajdował odpowiedzi. Jak to dziwnie brzmi, ale miał takie wrażenie, że ta Helena, którą kiedyś kochał, umarła, po prostu jej już nie ma, nie istnieje, ale za to jest inna, jej sobowtór, lecz ona też jest daleko, gdzieś żyje, wychowuje dziecko i ich drogi już nigdy się nie skrzyżują. Walentyn czasem zastanawiał się, czy wtedy nie był tchórzliwy, że zaprosił kobietę do urzędu stanu cywilnego, a potem zniknął i już nigdy więcej się nie pojawił. Starał się usprawiedliwić siebie, lepiej być szczerym, nie potrafiłby pokochać tego dziecka, a co lepsze, dotrzymać słowa, wziąć ślub, a potem dręczyć ją i siebie.
Czy od razu zrezygnować ze wszystkiego? Odpowiedź była dla niego oczywista, ale to, że nie zadzwonił i nie wyjaśnił się z nią przed wyjazdem nad morze, drapało jego dumę, był tchórzem i to było nieprzyjemne, ale Heleny już nie było obok i pora było skończyć z tym moralnym samobiczowaniem. Wszystko należało do przeszłości. I tu nowa znajomość, choć Walentyn starał się uniknąć poważnego związku, nic z tego nie wyszło, chociaż wytrzymał ponad rok, ale spotkanie z Galiną Iziumową ostatecznie złamało jego silny opór. Nie, to nie piękność, po prostu jest tak elegancka i subtelna, tak wyrafinowana, że nie można jej przeoczyć. Tym bardziej, że to ona sama podeszła do niego na tym samym raucie, na który poszedł, pełen ciekawości. Chciał zobaczyć, jak rozwinęła się konkurencja i czym oddychają, a tu ona, córka dyrektora konkurencyjnej firmy. A co, myślał Walentyn w nocy po spotkaniu, jeśli spokrewni się z jej ojcem, to będzie też lepiej dla biznesu. Będą pracować w tandemie. Z tymi dobrymi myślami zasnął. A rano zadzwonił do Galiny i zaprosił ją na randkę. I oto teraz mają miłość, a raczej ona. A Walentyn, jak w tej banalnej przysłowie, tylko pozwala się kochać, bardzo łaskawie i szlachetnie z jego strony. W jej takich salonowych objęciach na zawsze zapomniał o Belli, odsunął w kąt duszy piękną Szwedkę, nie wykreślając jej zupełnie z życia. W końcu nigdy nic nie wiadomo. Ale kogoś, kogo nie mógł zapomnieć, to Helenę, a przecież próbował, starał się. Ale ona i tak wynurzała się w pamięci w najmniej odpowiednich momentach, wystarczyło, że tylko przymknął oczy z przyjemności. Jakieś diabelstwo, kiedyś nawet się przejęzyczył ze wstydu w uniesieniach miłosnych, nazywając Galinę Heleną. Dobrze, że głos trochę się zmienił i kobieta nie zrozumiała podstępu. I jak tu z tym dalej żyć? On i przyszły teść już układali strategiczny plan rozwoju ich wspólnego biznesu, obliczali możliwe zyski i procentowy podział między partnerami, wszystko układało się jak najlepiej. A Galinę w tym czasie marzyła o słonecznych kalifornijskich brzegach. Taki prezent na ślub obiecał zrobić jej tatuś. Walentyn się pogodził, niech będzie jak będzie. Nie on pierwszy, nie on ostatni żeni się nie z miłości, a z ślepego rachunku. Ale warto. I jeśli nie Helena, to jaka różnica kto? A opcja z Galiną jest bardzo kusząca, czyż nie? Wesele według miejskich standardów było dość godne. Szkoda, że rodzice nie dożyli, ucieszyliby się za syna. Mama zawsze mówiła, że pójdzie daleko, a ojciec wątpił. Chwyt nie taki, za słaby na wielkie dokonania. Ale oto dał radę, uchwycił ptaka szczęścia swoje trzydzieści siedem i już nie puści. Wracając z miesiąca miodowego, Walentyn tak mocno zaangażował się w pracę, że prawie nie widział odpoczynku.
Trwała reorganizacja ich z teściem teraz już wspólnego biznesu. I nie pozostawało czasu na nic, nawet na młodą żonę. Ale ona nie nudziła się ani bez niego, ani bez pracy, której nigdy nie miała. Pisała wierszyki i rozsyłała je do różnych wydawnictw. A nuż ktoś się przejmie i zrobi ją sławną. Ale na razie sława nie podążała za nią krok w krok. Ale Geline się nie martwiła i tak łajdę tomik wierszy. Nie jest to może coś wielkiego. Uważała, że Bóg nie skąpił jej talentu. Szkoda tylko, że nikt tego jeszcze nie zauważa. Ale chyba oprócz męża, którego czasem męczyła bez umiaru czytaniem swoich wierszy, myśląc, że on jest szczęśliwy, a on w te rzadkie chwile błogostanu myślał o Elenie. Gdzie ona jest? Co z nią? A bezczelny wewnętrzny głos przekonywał go, że od dawna jest w Londynie. Zapomnij, stary. Zaraz w wyobraźni stawał jej kochanek i Walentyn otwierał oczy, aby pozbyć się wstrętnego obrazu. Taki był teraz światowy styl życia Walentyna w nowej willi, w nowym biurze, w nowym statusie. Życie było, ale szczęścia nie było. Żona z manierami arystokratki i pretensje do wyrafinowania zmęczyły go po sześciu miesiącach wspólnego życia. Biznes kwitł, oczywiście, konto w banku też było coraz cięższe. Miało się szczęście. Tylko jak tu jeszcze pojechać na tydzień do Szwecji? Służbowo się nie uda, tam żadnych kontaktów. Ale odpocząć bez żony? Nie. To jest poza granicami możliwego. I Walentyn w końcu się poddał, pogodził z losem. W każdym razie bez teścia, jego chwycenia, doświadczenia i kapitałów nigdy nie osiągnąłby takich wysokości. Tak byłby przeciętniakiem, choć uważany za niezłego biznesmena. W pewnym momencie teść nagle zaproponował mu wyjazd do stolicy. Trzeba nawiązać kilka znajomości. Już je wyczuł. Teraz trzeba się przedstawić i porozmawiać o możliwym partnerstwie. Pierwszy etap poznawania. Cykl zerowy, można powiedzieć. Jeśli wszystko pójdzie dobrze, wtedy i on się włączy i weźmie wszystko w swoje ręce. Jedź z odznaką, powiedział teść. Odpocznij, rozwiń się, bo ja mam okropną manię teatralną. Mógłby się też obyć bez słowa teatralka. Przemknęło przez głowę Walentyna, który już obmyślał plan zaproszenia Szwedki do stolicy. A tu taki zawód. Ale w ostatniej chwili wydarzyło się coś nieprzewidzianego. Geline zachorowała. Osłabienie, gorączka, ból gardła, kaszel. Ale on musiał wyjechać. Wszystkie spotkania są rozpisane na godziny, nie da się ich odwołać. Przy Galinie postawiono lekarza domowego, a Walentyn wyleciał w pilnych sprawach, zdecydowany nie dzwonić do Szwedki. Za późno, już nie zdąży. Negocjacje i spotkania biznesowe poszły całkiem nieźle. Mogło być lepiej, ale pierwszy blajni zawsze się przypala. Były pewne niedociągnięcia.
Z powodu których będzie musiał usprawiedliwiać się przed teściem. A ten czekał na niego, bardzo czekał. A w ostatniej rozmowie nawet zasugerował, że czeka go niespodzianka. Walentyn leciał do domu i rozmyślał o tej niespodziance i o tych sławetnych niedociągnięciach, przymknął oczy, gdy nagle ktoś jakby go pchnął. Ocknął się ze swoich myśli, spojrzał przed siebie i zobaczył ją. Helena szła korytarzem i go nie zauważyła. Walentyn stracił rezon. Chciał chwycić ją za rękę, ale nie odważył się. Gdy wracała, w końcu zawołał ją. Odwróciła się, spojrzała na niego z góry, przywitała się i przeszła obok. Walentyna dosłownie przeszedł dreszcz. Poszła do przodu i usiadła gdzieś w pierwszych rzędach. On natychmiast wstał i podszedł do niej. Lena, jak się cieszę, że cię widzę. Co tu robisz? Lecisz do domu, czy? Nie, nie do domu, lecę, żeby nowych lokatorów wprowadzić do mieszkania. A gdzie ty mieszkasz? W stolicy? Nikt nic nie wie, gdzie jesteś, jak się masz. Walentyn starał się zachowywać spokojnie, rozmawiał z nią jak ze starą znajomą, ale drobny drżał. Helena zmieniła się, wyglądała na starszą, ale to jej nie szkodziło. Mimo wszystko to była ona, kobieta, której nie mógł zapomnieć. Wszystko u mnie w porządku, tak, mieszkam w stolicy. Proszę, niech pan usiądzie na swoim miejscu. Samolot zaraz będzie podchodził do lądowania, usłyszał sztuczny, uprzejmy głos stewardessy i musiał wrócić na swoje miejsce. Ale po co? Po co ta spotkanie właśnie teraz? I co ona postanowi? Nic, zupełnie nic. On jest związany po rękach i nogach. Helena na pewno o tym wie. Na lotnisku w końcu znalazł ją w strefie odbioru bagażu. Podszedł, żeby jeszcze trochę przy niej pobyć, porozmawiać, spojrzeć jej w oczy. Ale one były zimne jak lodowate morze i nie odpowiadały na jego radosne spojrzenie. Kto ci się urodził? Zapytał w końcu Walentyn. Nikt, odpowiedziała. Nie wyszło. Po twoim wyjeździe wtedy złapałam wirusa. Ciężko zachorowałam i... Jak to się wszystko skończyło? A potem od razu wyjechałam. A ty jak tam? Szczęśliwy w nowym małżeństwie. Już szli w stronę wyjścia. Serce waliło mu w piersi. Głupek, głupek, dudniło w skroniach, stracił ją wtedy kolejny raz i teraz, wygląda na to, na zawsze. Chociaż dlaczego na zawsze? Wystarczy tylko chcieć, a on góry przeniesie, będzie klęczał, błagał, zapomni i o interesach, i o protestach ze swoją córeczką, byle tylko być blisko tej, która mieszka w jego sercu i nie przestaje mu się śnić w niespokojne małżeńskie noce. Damy radę, Uwi chciał już zacząć mówić, ale wtedy usłyszał głos żony. Walentyn, jestem tu. Geline machała do niego z samochodu zaparkowanego w niedozwolonym miejscu, a Helena odwróciła się i skierowała w stronę postoju taksówek. Wskoczył obok żony na tylne siedzenie.
Wściekły i załamany do granic możliwości. Kierowca ruszył z piskiem opon, a Geline oplotła jego szyję swoimi długimi, zimnymi ramionami i szepnęła mu prosto do ucha. Będziemy mieli maluszka. Cieszysz się, kochanie? Jestem po prostu szczęśliwy, powiedział, łykając łzy, i odwzajemnił jej długi, namiętny pocałunek. Za oknem zapadał zmierzch, wszystko wyglądało ponuro i bez radości, tak jak całe jego życie. Wciąż czuł łańcuch i uścisk żony, a gdzieś tam, w równoległym świecie, pozostała ona, jego jedyna miłość, teraz już niedostępna. Dziękuję wszystkim za wysłuchanie. Będę wdzięczna za polubienie tego filmu. Do zobaczenia następnym razem.